Międzynarodowe Targi Poznańskie na parę dni zamieniły się w ogromne studio tatuażu. Dziś rozpoczął się tutaj World of Ink Tattoo Convention.
Przede wszystkim jesteśmy tutaj po to, aby rozwijać sztukę tatuażu, zrzeszać artystów z całego świata, ponieważ mamy ponad sześćset artystów, z czego ponad osiemdziesiąt procent to są osoby spoza granic naszego kraju.
Jak zapewniają organizatorzy, wybór Poznania był nieprzypadkowy.
Poznań jest w stanie zapewnić bardzo profesjonalną przestrzeń z bardzo profesjonalną obsługą, jeżeli chodzi o tego typu imprezy. Jest miastem bardzo mocno targowym.
A tatuowanie to bardzo czasochłonna sztuka. Wizyta na poznańskim festiwalu może zatem zająć nawet cały dzień.
Może być to od, od godzinki, dwóch do nawet dwudziestu godzin. Zależy od formatu, od skomplikowania wzoru.
Tatuatorzy ostrzegają, by swoje ciało ozdabiać z rozsądkiem i dobrze przemyśleć decyzję o wprowadzeniu tuszu pod skórę.
Używa się lasera co prawda do rozjaśnienia starego tatuażu, żeby go przykryć nowym, tak? Jest to dużo bardziej kosztowne niż tatuowanie i dużo bardziej boleśniejsze i dużo więcej czasu zajmuje. Także nie jest to warte.
Wybierając się na konwent, można na własne oczy podziwiać powstawanie prawdziwych dzieł sztuki. Tatuatorzy z całego świata wykonują w poznańskich halach targowych bardzo złożone, wymyślne kompozycje.
Na lewej ręce powstaje postać z bajki Lilo i Stitch, i dokładnie jest to Stitch. A na mojej prawej ręce Karolina robi yy, mikrorealizm.
World of Ink Tattoo Convention zakończy się w niedzielny wieczór. Kamil Klój, Puls Dnia.